osiemnastego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Południowa Polska, rejon Częstochowy. Temperatura minus czterdzieści stopni Celsjusza. Front wschodni zamienia się w lodową arenę, gdzie stal, mechanika i ludzka wytrzymałość podlegają prawom termodynamiki równie bezwzględnym jak taktyka wojskowa. Pierwsza gwardyjska armia pancerna marszałka Katuków naciera z Wisły w kierunku Górnego Śląska, napotykając na swojej drodze niemieckie Schwerpanzerabteilungen wyposażone w Tiger i i najnowsze Tiger dwa Königstiger. W konwencjonalnej arytmetyce pancernej przewaga należy do Niemców. Działo osiemdziesiąt osiem milimetrów Tygrysa przebija pancerz T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć z odległości ponad dwóch kilometrów, podczas gdy radzieckie osiemdziesiąt pięć milimetrów musi podejść na dystans poniżej tysiąca metrów, aby zagrozić czołowej płycie niemieckiego giganta. Ale w temperaturze minus czterdziestu stopni równania przestają być liniowe. Zimno nie jest zmienną meteorologiczną, lecz czynnikiem strategicznym, który redystrybuuje przewagę bojową według logiki, jakiej żaden sztab nie mógł w pełni przewidzieć. Tygrys I, o masie pięćdziesiąt cztery tony, to arcydzieło inżynierii Henschela i firmy Krupp. Pancerz czołowy kadłuba osiąga sto milimetrów grubości, wieża jest masywna jak bunkier, a układ napędowy Maybach H L dwieście trzydzieści generuje siedemset koni mechanicznych. Jednak każdy element tej złożoności wymaga precyzji tolerancji mechanicznej mierzonej w setnych milimetra. Przy minus czterdziestu stopniach stal kurczy się, skracając swoje wymiary o wartości mikroskopijne, ale wystarczające, by zakłócić współpracę kół zębatych w skrzyni biegów. Oleje silnikowe i przekładniowe, nawet te zimowe specyfikacje Waffenamt, gęstnieją do konsystencji miodu, blokując przepływ smaru przez ciasne kanały. Układ hydrauliczny obrotu wieży, dzieło precyzyjnej inżynierii, reaguje na mróz spowolnieniem. Celowniczy potrzebuje teraz trzydziestu sekund tam, gdzie latem wystarczało dziesięć. A koła napędowe i rolki podtrzymujące gąsienice, wykonane ze stali hartowanej, tracą elastyczność, stając się kruche jak szkło. Jeden kamień, jeden nierówność terenu i trzask pękniętego łożyska oznacza unieruchomienie czołgu. T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć, konstrukcja wywodząca się z myśli projektowej biura Koszkin w Charkowiu, reprezentuje przeciwstawną filozofię. Masa trzydzieści dwa tony.
Silnik W dwa myślnik trzydzieści cztery, aluminiowy wysokoprężny, z tolerancjami tak szerokie, że mechanicy żartowali, iż można go złożyć młotkiem. Prosty układ przekładniowy bez skomplikowanych synchronizatorów. Gąsienice szerokie na pięćset milimetrów, rozkładające nacisk na większą powierzchnię. Pancerz czołowy czterdzieści pięć do dziewięćdziesięciu milimetrów, niewiele w porównaniu z Tygrysem, ale wystarczająco, jeśli utrzymasz dystans i kąt uderzenia. Każdy element T trzydzieści cztery został zaprojektowany z myślą o produkcji masowej w surowych warunkach, o eksploatacji przez załogi o średnim wyszkoleniu, o remontach w polowych warsztatach bez dostępu do precyzyjnych narzędzi. Wniosek projektowy. W wojnie totalnej przeżywa nie najlepsza maszyna, lecz ta, która działa mimo wszystko. W temperaturze minus czterdzieści stopni T trzydzieści cztery ujawnia swoje przewagi nie jako czołg lepszy, lecz jako czołg bardziej odporny. Aluminiowy blok silnika szybciej oddaje ciepło, ale też szybciej je przyjmuje podczas rozgrzewania. Załogi stosują metody wypracowane zimą czterdziestego pierwszego roku, palą pod kadłubem małe ogniska z drewna lub rozpalają lampy benzynowe, umieszczając je pod osłonami silnikowymi. Trwa to godzinę, czasem dwie, ale po tym czasie silnik W dwa myślnik trzydzieści cztery odpala. Oleje syntetyczne produkowane w rafineriach Baku, o niskiej lepkości, pozostają płynne nawet w ekstremalnym mrozie. Układ mechaniczny skrzyni biegów, pozbawiony delikatnych synchronizatorów, toleruje większe naprężenia i deformacje termiczne. Gąsienice, choć prymitywnie wykonane, tną zmarzniętą ziemię i śnieg, utrzymując przyczepność tam, gdzie wąskie gąsienice tygrysa ślizgają się lub wręcz przebijają lodową skorupę, by ugrzęznąć w głębszym śniegu. Wehrmacht, świadomy własnej wrażliwości technicznej, próbuje zaadaptować taktykę. Schwerpanzerabteilung pięćset jeden, wyposażone w Tiger dwa Königstiger, zostaje rozmieszczone w rejonie Myszkowa jako mobilna rezerwa przeciwpancerna. Załogi otrzymują rozkaz utrzymywania silników w ciągłym ruchu, nawet przy postoju, aby nie dopuścić do zamarzania układów. Logistyka jednak nie nadąża. Każdy Königstiger zużywa dwieście siedemdziesiąt litrów paliwa na sto kilometrów, co w warunkach chaotycznego odwrotu i zniszczonej infrastruktury kolejowej oznacza, że większość czołgów stoi unieruchomiona w oczekiwaniu na cysterny.
Polowe warsztaty próbują stosować podgrzewacze spalinowe, urządzenia importowane z doświadczeń Luftwaffe, ale ich dostępność jest marginalna. Arytmetyka jest brutalna. Na każde dziesięć tygrysów gotowych do walki, trzy stoją z powodu awarii termicznych, dwa czekają na paliwo, jeden jest w remoncie. Pozostają cztery. I te cztery muszą stawić czoła trzydziestu T trzydzieści cztery. dwudziestego stycznia, na przedpolach Częstochowy, dochodzi do starcia, które ujawni pełnię tego paradoksu. Niemiecka grupa bojowa Oberstleutnanta Bakego, złożona z dwunastu tygrysów i oraz towarzyszących im panterów, próbuje zatrzymać radziecki marsz na węźle drogowym Blachownia. Temperatura spada do minus czterdziestu dwóch stopni. Niemieccy czołgiści, którzy spędzili noc na rozpalaniu ognisk pod kadłubami, uruchamiają silniki o świcie. Pięć tygrysów odpala pomyślnie. Cztery pozostają martwe, zamarznięty olej, pęknięty przewód paliwowy, zablokowana pompa. Trzy są w remontach od poprzedniego dnia. Te pięć sprawnych tygrysów zajmuje pozycje obronne wzdłuż szosy, wykorzystując naturalną przewagę zasięgu. O ósmej rano ukazują się radzieckie czołgi. Nie idą czołówką, lecz rozproszonym klinem, wykorzystując fałdy terenu, zagajniki i ruiny wsi. Pierwszy tygrys otwiera ogień z odległości tysiąc osiemset metrów. Pocisk osiemdziesiąt osiem milimetrów przebija T trzydzieści cztery w kadłub, rozrywając go od środka. Drugi pocisk trafia kolejnego. Ale pozostałe T trzydzieści cztery nie zatrzymują się. Przyspieszają. Manewrują. Wykorzystują dym z płonących wraków jako zasłonę. Niemieccy celownicy próbują śledzić cele, ale mechanizm obrotu wieży reaguje z opóźnieniem, hydraulika zagęszczona mrozem odmawia posłuszeństwa. T trzydzieści cztery podjeżdżają do odległości poniżej tysiąca metrów, następnie poniżej siedmiuset. Pierwszy radziecki pocisk osiemdziesiąt pięć milimetrów trafia Tygrysa w gąsienicę. Czołg unieruchamiany, ale wieża nadal funkcjonuje. Drugi pocisk, z bliższej odległości, trafia w bok wieży, gdzie pancerz jest cieńszy. Penetracja. Eksplozja wewnętrzna. Tygrys płonie. Walka trwa cztery godziny. Temperatura nie rośnie.
Niemieccy czołgiści, zamknięci w stalowych komory, cierpią na odmrożenia palców i twarzy. Wnętrze Tygrysa, mimo izolacji, wyziębione jest do punktu, gdzie oddech kondensuje na celowniku, zasłaniając widok. Radzieckie załogi, ubrane w skórzane telogrejki i futrzane czapki, mają lepszą izolację. Ale główna różnica nie leży w ubraniu, lecz w tempie operacyjnym. T trzydzieści cztery, których straty sięgają dziesięciu zniszczonych, mogą być szybko zastąpione przez następne fale. Tygrys, unieruchomiony lub uszkodzony, często musi być porzucony, bo warsztat polowy znajduje się czterdzieści kilometrów za linią, a ewakuacja w tym mrozie i pod ostrzałem jest niemożliwa. Ironia. Niemiecki czołg o wartości pół miliona Reichsmarek zostaje wysadzony przez własną załogę, aby nie wpadł w ręce wroga, podczas gdy radziecki, o wartości kilkudziesięciu tysięcy rubli, może być naprawiony w polu przez mechanika z kluczem francuskim i młotkiem. Ale rzeczywista przewaga T trzydzieści cztery w tym mrozie nie leży tylko w prostocie mechanicznej. Leży także w doktrynie operacyjnej. Radziecka taktyka pancerna, ukształtowana przez Glubokaja Operacja, głęboką operację, zakłada szybki, nieprzerwany marsz w głąb pozycji wroga, omijając punkty oporu i izolując grupy obronne. W temperaturze minus czterdzieści stopni ta doktryna staje się jeszcze bardziej śmiercionośna. Tygrys, ze swoją niską mobilnością operacyjną i wysokim zapotrzebowaniem na logistykę, nie może nadążyć za tempem radzieckiego natarcia. T trzydzieści cztery, szybsze i bardziej paliwowo oszczędne, omijają niemieckie pozycje, pozostawiając je w tyłach. Wehrmacht zostaje zmuszony do ciągłych ruchów, aby uniknąć okrążenia, a każdy ruch w tym mrozie oznacza ryzyko awarii, utratę paliwa, wyczerpanie załogi. Conclusao Tatica w wojnie manewrowej minus czterdzieści stopni przemienia niemiecki czołg ciężki w balast. dwudziestego drugiego stycznia, na północ od Myszkowa, radziecka kolumna dwudziestej dziewiątej Brygady Pancernej napotyka samotnego Tygrysa drugi Königstiger, porzuconego na skraju lasu. Silnik martwy, luf skierowana w niebo. Nie ma śladów walki. Raport radzieckiego oficera technicznego, spisany na miejscu, ujawnia przyczynę: pęknięty blok silnika. Mróz, penetrując mikroskopijne szczeliny w odlewie aluminium, rozszerzył wodę chłodzącą, która nie została w pełni usunięta z układu.
Rezultat: katastroficzna awaria materiałowa. Czołg wart siedemset tysięcy Reichsmarek, wyposażony w działo sto dwadzieścia osiem milimetrów zdolne przebić każdy radziecki pancerz, stoi martwy nie z powodu wroga, lecz z powodu termodynamiki. To nie jest metafora. To jest protokół techniczny. I ta prawda, zapisana w zimnym metalu, mówi więcej o rzeczywistości wojny zimowej niż jakakolwiek propaganda. Wehrmacht nie jest jednak bezradny. Niemieccy oficerowie, wyszkoleni w Kriegsakademie, rozumieją problem i próbują znaleźć rozwiązania. Rozkazy nakazują załogom utrzymywanie minimalnej temperatury silnika poprzez cykliczne rozruchy co dwie godziny. Podgrzewacze spalinowe, tam gdzie są dostępne, pracują nieprzerwanie. Paliwo, często rozcieńczane benzyną lotniczą dla obniżenia lepkości, spalane jest w ilościach przekraczających normy. Ale logistyka, podstawa każdej operacji wojskowej, zawodzi. Transport kolejowy, zniszczony przez radzieckie lotnictwo szturmowe I L dwa, nie dostarcza wystarczających ilości smaru, paliwa i części zamiennych. Kolumny zaopatrzeniowe, usiłujące przemieścić się po zamarzniętych drogach, gubią się w zamięciach lub zostają zaatakowane przez radziecką partyzantkę. System, który na papierze wyglądał solidnie, w rzeczywistości kruszy się pod wpływem akumulujących się drobnych awarii. A w wojnie totalnej suma drobnych awarii przekształca się w katastrofę operacyjną. Istnieje jeszcze jeden wymiar tej kampanii, często pomijany w analizach technicznych, ale równie decydujący – ludzki. Niemiecki czołgista, zamknięty w Tygrysie przez dwanaście godzin w temperaturze minus czterdzieści stopni, cierpi na wyczerpanie termiczne równie realne jak wyczerpanie bojowe. Wnętrze czołgu, mimo metalowej izolacji, nie ma systemu grzewczego, jedyne ciepło pochodzi od pracującego silnika, które przedostaje się przez przegrody. Gdy silnik gaśnie podczas postoju, temperatura wewnątrz spada do wartości zewnętrznych w ciągu godziny. Załoga, ubrana w standardowe uniformy zimowe Winterausrüstung, próbuje zachować ciepło, korzystając z koców i własnego ciepła ciała. Ale po sześciu, ośmiu godzinach wyczerpanie termiczne paraliżuje refleksy. Celowniczy nie może precyzyjnie wycelować, bo palce tracą czucie. Kierowca zasypia na stanowisku, walcząc z hipotermią.
Dowódca czołgu, odpowiedzialny za koordynację, gubi wątki komunikacji radiowej, bo umysł spowolniony zimnem nie przetwarza informacji w normalnym tempie. Ten spadek efektywności bojowej nie jest mierzalny w statystykach, ale jest równie realny jak zniszczone czołgi na polu walki. Radzieckie załogi, choć także narażone na mróz, dysponują jedną przewagą – doświadczeniem. Większość czołgistów służy w Armii Czerwonej od tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku, przeszła przez zimowe piekło oblężenia Leningradu lub bitwy pod Moskwą. Wiedzą, jak zbudować małe palenisko wewnątrz czołgu, wykorzystując blaszaną puszkę, trocinę i kilka kropli oleju. Wiedzą, jak izolować buty słomą, jak chronić twarz przed odmrożeniem za pomocą chustki nasączonej tłuszczem. Wiedzą, że w tym mrozie trzeba jeść co trzy godziny, bo organizm spala kalorie tylko po to, by utrzymać temperaturę ciała. Ta wiedza ludowa, przekazywana nieformalnie od weterana do rekruta, staje się bronią taktyczną równie ważną jak amunicja. Wehrmacht, rekrutujący w dużej mierze młodych żołnierzy bez doświadczenia zimowego, nie posiada tej wiedzy w wystarczającym stopniu. A w wojnie, gdzie każdy szczegół ma znaczenie, ta różnica decyduje o przetrwaniu. dwudziestego czwartego stycznia, gdy temperatura nieznacznie wzrasta do minus trzydziestu pięciu stopni, front przesuwa się dalej na zachód. Częstochowa pada. Śląsk otwiera się przed radzieckim natarciem. Niemieckie grupy pancerne, które miały zatrzymać marsz, są rozbite lub rozproszone. Schwerpanzerabteilung pięćset jeden stracił dziesięć z osiemnastu Tygrysów, większość nie w walce, lecz z powodu awarii technicznych i braku możliwości ewakuacji. Radziecka pierwsza gwardyjska armia pancerna liczy straty na poziomie stu czterdziestu trzech T trzydzieści cztery, ale jej warsztaty polowe remontują osiemdziesiąt sześć z nich w ciągu tygodnia. Arytmetyka wymiany jest nieubłagana. Wehrmacht traci maszyny, których nie może zastąpić, Armia Czerwona traci maszyny, które są produkowane w tempie dziesięć dziennie w zakładach Urału. To nie jest walka równych. To jest arytmetyka produkcji przemysłowej nałożona na logikę klimatu. I w tej arytmetyce Tygrys, mimo swojej technicznej doskonałości, przegrywa. Analiza powojenna ujawnia pewien paradoks, który historycy militarni będą dyskutować przez dziesięciolecia. Tygrys i drugi były obiektywnie lepszymi czołgami od T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć w każdym wymiarze bojowym: pancerz, uzbrojenie, optyka, ergonomia.
W warunkach normalnych, na suchym, twardym gruncie, w temperaturze pokojowej, Tygrys dominował na polu walki. Ale wojna nie toczy się w warunkach normalnych. Wojna toczy się w błocie, deszczu, mrozie, kurzu, na zniszczonych drogach, z przerwanymi liniami zaopatrzeniowymi, z wyczerpanymi załogami. I w tych warunkach prostota T trzydzieści cztery okazała się przewagą strategiczną. To nie jest osąd techniczny ani moralny. To jest wniosek wynikający z analizy faktów. Dobry czołg to nie ten, który wygrywa na poligonie testowym, lecz ten, który działa mimo wszystko. Ta lekcja, zapisana w lodzie i stali południowej Polski, pozostaje aktualna dla każdego, kto próbuje zrozumieć naturę konfliktu mechanicznego w ekstremalnych warunkach. Ale jest jeszcze jeden wymiar tej historii, głębszy niż technologia czy taktyka. Wymiar ludzkiej pamięci. Każdy weteran, który przeżył tę kampanię, niesie w sobie obraz tygrysa płonącego w śniegu, jego załogi uciekającej przez włazy, lub obraz T trzydzieści cztery sunącego przez zaspy, gąsienice trzaskające lód, silnik wypełniający siły ostatnich litrów paliwa. Te obrazy nie trafiły do podręczników historii, nie zostały uwiecznione w filmach dokumentalnych, ale są równie realne jak każda mapa operacyjna. I te obrazy zasługują na przekazanie następnym pokoleniom, aby zrozumiały, że wojna to nie abstrakcja, nie liczby na mapie, lecz doświadczenie graniczne, gdzie człowiek i maszyna testują swoje granice w warunkach przekraczających ludzką wyobraźnię. Przekazanie tej prawdy to obowiązek wobec tych, którzy nie wrócili, wobec tych, którzy zamarli w stalowych trumnach, wobec tych, którzy przeżyli, ale nigdy nie zapomnieli. trzydziestego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, gdy Armia Czerwona osiąga linię Odry, kampania zimowa dobiega końca. Temperatura zaczyna rosnąć. Śnieg mięknie. Lód na rzekach pęka. Pole walki transformuje się w błotnistą mokradło. Ale pamięć pozostaje. Pamięć o tym, jak T trzydzieści cztery wykorzystał mróz minus czterdzieści stopni jako broń przeciwko Tygrysowi. Pamięć o tym, jak prostota pokonała złożoność. Pamięć o tym, jak w ekstremalnych warunkach przeżywa nie najlepszy, lecz najbardziej odporny.
Ta pamięć, jeśli zostanie zachowana, może nauczyć przyszłe pokolenia, że w projektowaniu systemów wojskowych, technicznych, społecznych należy zawsze uwzględniać najgorszy możliwy scenariusz. Bo to nie w komfortowych warunkach testuje się prawdziwą wartość systemu, lecz wtedy, gdy wszystko idzie nie tak, gdy natura odmawia współpracy, gdy logistyka zawodzi, gdy temperatura spada do minus czterdziestu stopni. I wtedy, w tym ekstremalnym momencie testowania, ujawnia się prawda: system, który przetrwa, to ten, który został zaprojektowany z myślą o tym, aby działać mimo wszystko. Dziedzictwo tej kampanii wykracza poza wymiar militarny. Na poziomie inżynierii, doświadczenia z zimy czterdziestego piątego wpłynęły na projektowanie powojennych czołgów w Z S R R i NATO. Prostota konstrukcji T trzydzieści cztery stała się wzorcem dla T pięćdziesiąt cztery i następnych generacji. Na poziomie doktryny, przewaga mobilności operacyjnej nad pancerzem i uzbrojeniem została potwierdzona jako zasada strategiczna. Na poziomie ludzkiego doświadczenia, pamięć o tej zimie pozostaje w zbiorowej świadomości narodów, które uczestniczyły w konflikcie. Ale najważniejsze dziedzictwo jest być może trudne do wyrażenia w słowach: świadomość, że w obliczu natury ludzkość musi działać w harmonii z rzeczywistością, a nie przeciwko niej. Że klimat, środowisko, fizyka nie są tłem, lecz uczestnikami konfliktu. I że zrozumienie tej prawdy może oznaczać różnicę między zwycięstwem a klęską, między przetrwaniem a zagładą. Słońce zachodzi nad zapolem bitwy. Rok tysiąc dziewięćset czterdziesty piąty. Wrak Tygrysa, czarny kontur na białym śniegu, stoi jako monument ludzkiej ambicji i jej granic. Obok, rozerwany T trzydzieści cztery, równie martwy, ale jego krewni już ruszyli dalej, w stronę Berlina. W tej ciszy, w tym zawieszeniu między zimą a wiosną, historia mówi jednym głosem: natura jest sędzią ostatecznym. I ten, kto to zrozumie, kto zaakceptuje jej zasady i zaadaptuje swoje działania do jej logiki, ten przeżyje. Reszta pozostaje w śniegu, zamrożona na zawsze, jako lekcja dla tych, którzy przyjdą później. Lekcja, która nie powinna zostać zapomniana.
Lekcja, która zasługuje na przekazanie, aby przyszłe pokolenia wiedziały, że wojna to nie tylko heroizm i ofiara, lecz także arytmetyka, termodynamika i brutalna logika przetrwania. I w tej lekcji kryje się prawda uniwersalna, wykraczająca poza czas i miejsce. W ekstremalnych warunkach zwycięża system, który potrafi działać mimo wszystko. System, który jest odporny. System, który zrozumiał, że prostota to siła.